Też.
<laughs> Właśnie, dawnośmy się w tym studiu nie widzieli.
Co za spotkanie.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Wszystkiego dobrego, spokoju i zdrowia przede wszystkim dla ciebie i niezmiennie dla państwa także.
No i ja przyłączam się do tych życzeń dla Państwa. Wszystkiego dobrego Tobie i bliskim. Minęła 6:00. Czas na pierwszy serwis.
Zapraszam. Nocny atak rosyjskich dronów na Ukrainę. Nad kraj wleciały dwie grupy bezzałogowców irańskiej produkcji, podała agencja Ukrinform. Mer Kijowa Witalij Kliczko powitał nowy rok z żołnierzami w Bachmucie atakowanym przez rosyjskich najeźdźców. Jak pisał w mediach społecznościowych, trudne warunki, brak snu i rozłąka z najbliższymi doskwierają ukraińskim obrońcom, ale jednocześnie sprawiają, że są oni zdeterminowani, aby zakończyć wojnę z Rosją jeszcze w tym roku. Miniony rok minął pod znakiem wojny w Ukrainie, rosyjskich zbrodni i kryzysu, jaki wywołała ta napaść w całej Europie. Był to również test sojuszy i wzajemnych powiązań. O tym, co zmieniły wydarzenia w poprzednim roku i co może przynieść kolejne 12 miesięcy, mówili goście Faktów po faktach. Nie żyje kierowca samochodu, który wpadł do basenu portowego przy skwerze Kościuszki w Gdyni. Służby wyciągnęły ciało mężczyzny i jego auto. Przyczyny zdarzenia nie są znane. Policja prosi o wszelkie informacje na temat jedenastolatki, która wczoraj nad ranem wyszła ze swojego domu w Poroninie. Służby opublikowały zdjęcie dziewczynki. Proszą o szczególną uwagę w takich miejscach jak dworce czy przystanki. Kontaktować w tej sprawie można pod numerem 47 834 74 00 lub pod numerem alarmowym 112. W sylwestrową noc zostały zdewastowane nagrobki na cmentarzu w Prabutach na Pomorzu. Policja szuka sprawców. Zdjęcia i informacje otrzymaliśmy na Kontakt 20. Lewicowy polityk Lula da Silva został zaprzysiężony na 39. prezydenta Brazylii. Ceremonia odbyła się w siedzibie parlamentu. A w serwisie jeszcze podsumowanie noworocznych skoków. W drugim konkursie turnieju czterech skoczni w Garmisch-Partenkirchen Dawid Kubacki był trzeci. W klasyfikacji turnieju ucieka mu Norweg Halvor Egner Granerud, ale Polak zachowuje spokój. W pierwszej dziesiątce znaleźli się także Piotr Żyła i Kamil Stoch.
Twardo stąpający po śniegu trener naszej kadry Joanna Dunikowska-Paź przedstawiała tę informację.
Bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie, Jasiu.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia o godzinie 6:30, a więcej o skokach w strefie kibica 8:30. Że zapominasz, to damy ci na pewno znać.
Znaczy jak ktoś będzie dzwonił, to znaczy, że to ty, tak?
Albo dzwoni, albo ktoś będzie krzyczeć. Spokojnie.
No to nie wiem, czy tam dotrze do mnie, bo my jesteśmy na pierwszym piętrze, proszę państwa, a ja mam
Na pewno, na pewno. My mamy donośne głosy. <laughs>
Podobnie jak Tomek.
swoją redakcję na drugim piętrze, więc żeby tutaj dojść, to ja takie 30-40 metrów muszę pokonać i schody jeszcze.
Tak. I czasem pokonujesz to biegiem, gdy na przykład czas nas nagli. Oczywiście.
Ja biegiem, ale schody są, wiesz, bardzo takie strome, to nie można biegiem.
Bo ja słyszę to wszystko, wiesz?
Ale zawsze ze śpiewem na ustach, jeśli chodzi o Tomka, i to jest urocze.
To prawda, to prawda. Takie są...
Ja za tym tęskniłam.
No,
Widzisz? Uszczęśliwiłeś Joasię.
bardzo się cieszę, że ktoś mnie słucha.
<laughs> Tomek wróci do Państwa przed godziną 7, a teraz czas na kolejny serwis od Joanny Dunikowskiej-Paź.
Zapraszam.
Spodziewaliśmy się podwyżek cen paliw na stacjach, ale pozostały bez zmian, bo Orlen niespodziewanie obniża hurtowe ceny paliw. Dopiero teraz, gdy wczoraj wrócił 23% VAT na paliwa. Już wcześniej rządzący zapowiadali, że nie wpłynie to na cenę paliw na stacjach, choć to wbrew matematyce. Dlatego eksperci widzą w tym celowe działanie i wskazują, że za noworoczny cud przy dystrybutorze kierowcy płacili więcej przez ostatnie miesiące.
No i miała być rozrywka i relaks, a proszę bardzo, kilka godzin pewnie całkiem sporego stresu.
Tak, i diabelski młyn nabrał wtedy zupełnie nowego znaczenia.
Trochę dosłownego, rzeczywiście. Joanna Dunikowska-Paź, dzięki wielkie, do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Polecamy się o 7:00. Dzięki. Do zobaczenia.
Czekamy zatem.
Że łatwiej się jeździ jednak przy dodatniej temperaturze.
No łatwiej się jeździ, ale nie masz śniegu, nie masz klimatu.
Nie, no korki zaraz w Warszawie, utrudnienia.
Chyba że na sankach.
No, tak. Rzeczywiście, no na pewno.
Widzą Państwo...
Zdania są podzielone, ale możemy zrobić głosowanie. O, konsultacje społeczne może przeprowadzimy.
To przeprowadź. W redakcji Meteo ktoś jeszcze jest, czy nie ma?
No, synoptyk jest na dyżurze.
O, no dobrze, to zróbmy takie mikrokonsultacje społeczne, redakcyjne.
Dobra, to wasze opinie już znam.
<laughs> To prawda. Widzą Państwo, każdy ma jakiś argument za narzekaniem.
A Sejm kiedyś się zbierał, bo to później do Sejmu trzeba przekazać, żeby wiedzieli.
Nie, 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 tam konsultacji nie będziemy przeprowadzać. Zdecydowanie nie.
Nie, niech oni wiedzą, że są w kraju, że przeprowadzamy w pewnych zagadnieniach.
Nie, niech politycy o pogodzie się nie wypowiadają. Niech się zajmą czymś innym. Tomek Zubilewicz wróci przed 7:30 pewnie, choć nie ma takiej pewności. A to pewne, że o 7:00, nawet minutę po, jest serwis informacyjny przygotowany przez Joasię.
Zapraszam już teraz. W nocnym rosyjskim ataku powietrznym na Kijów zostały uszkodzone obiekty infrastruktury energetycznej. Poinformował o tym mer stolicy Witalij Kliczko.
Pracy zastanawiają się, czy gdybym wygrał, czy szedłbym do tej roboty na 8, 8:30 albo 9. No i co bym z tymi pieniędzmi zrobił, gdzie pojechał, czego bym nie kupił?
No właśnie, choć podobno to często słyszałam takie historie, że tak duży, gigantyczny przypływ gotówki w tak krótkim czasie często potrafi mocno namieszać, niekoniecznie pozytywnie w życiu. Trzeba się jakoś potrafić z tym zorganizować.
Choć wiesz, nie ukrywam, że mógłbym być testowany w tej dziedzinie. Bardzo chętnie bym, tak, bardzo chętnie bym podjął takie wyzwanie i złamać tę regułę.
Podjąć się tego wyzwania. Słuchaj, ja myślę, że nawet moglibyśmy się podzielić tak jak to kiedy jak tym miliardem, 300 milionami dolarów też się podzielono swego czasu, tak?
Tak. Słuchaj, to umówmy się, że jak kiedyś wygrasz albo ja, to się dzielimy.
Dalibyśmy radę. Ja mogę ci to obiecać.
Będziemy się wspólnie testować. Asiu, dzięki.
<laughs> Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. 8 konsultacji nie będzie. Zima wraca i to jest dobra zmiana pogodowa. Tomek Zubilewicz, dzięki wielkie. Już teraz serwis czy krótka przerwa? No już teraz. No już teraz. Joanna Dunikowska-Paź. Za chwilę druga Joanna. Joanna Kryńska się z Państwem spotka. Ja widzę się z Państwem jeszcze w strefie kibica. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Poseł Platformy Obywatelskiej Cezary Tomczyk zarzuca Orlenowi i jego prezesowi, że okradał polskie społeczeństwo, zawyżając przez miesiące marżę na paliwa. To miało zapobiec dużej podwyżce cen, po tym jak wczoraj na paliwa wrócił 23% VAT. I rzeczywiście na stacjach ceny praktycznie nie drgnęły, bo Orlen nagle dzień wcześniej obniżył ceny hurtowe. I to właśnie o tyle, aby na stacjach nic się nie zmieniło. Poseł Tomczyk komentował działania Orlenu w rozmowie Piaseckiego.
To w tym roku, od nowego roku, byłoby ułatwienie, bo jest specjalna dyrektywa, która ma pomóc w tym, żeby nie oszukiwano konsumentów, czyli ceny sprzed kilku tygodni i te ceny dzisiejsze, możliwość porównania tego. Zobaczmy, o co chodzi. A przy okazji, dzień dobry. W takim składzie do godziny 10 zapraszamy na najnowsze informacje, które przygotowała Joanna Dunikowska-Paź. Jest godzina 8:30.
Zapraszam.
To Australia i to informacje od Joanny Dunikowskiej-Paź. Asiu, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się o godzinie 9. A teraz będziemy 9:01, Joanna Dunikowska-Paź i czas na najnowsze informacje. Polecamy.
Zapraszam. W wyniku ataku ukraińskich wojsk na koszary w Makiejewce w Donbasie zginąć miało około 400 rosyjskich rezerwistów zmobilizowanych na wojnę z Ukrainą, a 300 zostało rannych, informuje Centrum Komunikacji Strategicznej Sił Zbrojnych Ukrainy. Za to od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności.
Wandale, jednoznacznie trzeba to nazywać.
I oby jak najszybciej udało się trafić na ich trop.
Oczywiście. Joanna Dunikowska-Paź, Asiu, bardzo dziękuję za te informacje.
Bardzo dziękuję.
Lądujemy, proszę Państwa, na stacji, by zatankować w serwisie, zresztą ostatnim serwisie w poranku. Joanna Dunikowska-Paź.
Bardzo dziękuję.
Asiu, bardzo dziękuję.
Spokojnego dnia.
Dobrego, spokojnego dnia. No i słońce będzie, więc warto z niego skorzystać, bo potem od czwartku, jak wiemy, wraca zima.
Zdecydowanie chłodniej.
Będziemy o tym mówić.